Nowy FireBlade, coś na co motocykliści czekali naprawdę długo. Honda stanęła na wysokości zadania i dała naprawdę fajny motocykl. My dostaliśmy do testów ten najbardziej wypasiony w wersji S P. To wypasienie polega na tym, że nie można w nim jeździć na przykład w dwie osoby, bo jest homologowany tylko na jedną. No ale cóż, umówmy się, tym motocyklem i tak najlepiej jeździ się w pojedynkę. To nie jest turystyk, to jest motocykl, który powinien być jeżdżony jak najwięcej w takich miejscach jak to. Tor Slovakiaring, gdzie właśnie jesteśmy i testujemy dla Was nowego Fireblade'a. Co nowego w nowym Fire'ze? Mnóstwo elektroniki, zwłaszcza w wersji S P. Mamy tu Quick Shifter z możliwością zmiany w górę i w dół bez użycia sprzęgła. Działa naprawdę rewelacyjnie. Oczywiście zanim żeśmy to odnaleźli w odmętach menu, sami byśmy sobie nie poradzili, ale byli tutaj Francuzi z teamu endurance'owego, którzy mieli właśnie zupełnie nowe, wyjęte z paczki Fireblade'y i naprawdę upalali nimi niesamowicie. Jechali tak szybko, że niektórzy z polskich zawodników nie mogli uwierzyć, że motocykl prosto z paczki na gumowych przewodach może jechać z taką petardą po torze. Opony zastosowane w tym motocyklu Bridgestone naprawdę dają radę. Ani razu właściwie nie mieliśmy problemu z tym, że ten motocykl jakichś niepokojów dostarczył. Nawet kiedy wyjeżdżaliśmy na poranne, zimne sesje, na zimnych, nierozgrzanych oponach, dość szybko łapały temperaturę i można naprawdę było odkręcać od razu. Mocowo naprawdę robi wrażenie, jeździ bardzo szybko, rozpędza się bez żadnego problemu, daje kupę satysfakcji, kiedy wychodzimy z zakrętu, odkręcamy gaz, mamy ustawioną kontrolę trakcji na odpowiednio niskim poziomie, przednie koło unosi się do góry i naprawdę ten motocykl, i czuć tę moc, musimy łapać się mocno kierownicy, chować się za owiewkę, żeby nas nie zdmuchnęło. Fajnie motocykl przyspiesza, fajnie się nim jeździ. Duża zabawka? Na pewno tak, dla gadżeciarzy jak najbardziej, ale też sprawny, szybki motocykl do jazdy po torze.
Na każdym kroku widać doświadczenie, jakie Honda ma w budowaniu bardzo szybkich motocykli, jak chociażby motocykle z MotoGP. Kiedy patrzymy na ramę Fireblade'a, widzimy ten olbrzymi monokok, który okala cały silnik, zamyka go w środku. Jest to kawał, kawał metalu naprawdę, który powoduje, że ta rama jest naprawdę sztywna. Można by podejrzewać, że przez to motocykl jest ciężki, ale to nieprawda. Waży w okolicach stu dziewięćdziesięciu kilku kilogramów i naprawdę jeździ się nim. Czasami możemy o nawet odnieść wrażenie, że jeździmy nim jak sześćsetką. Osprzęt oczywiście z najwyższej półki. Hamulce Brembo, wspomagane A B S-em, działa tak jak powinien w sportowym motocyklu, co jeszcze parę lat temu zakrawało o jakąś kpinę A B S w sportowym motocyklu. Teraz są na pokładach sportowych maszyn te systemy i nikt nie myśli nawet, żeby ich wyłączać. Fajne jest w elektronice to, że na przykład kontrolę trakcji można zmieniać podczas jazdy. Jeżeli uważamy, że elektronika trochę za bardzo o nas dba, możemy ją osłabić, a nawet wyłączyć. Wszystko wygodnie pod palcami mamy na kostkach kierownicy, także bardzo sprawnie to działa. Co więcej, w tym motocyklu pełne elektroniczne zawieszenie. Możemy wybrać jedno z wielu ustawień seryjnych, a także sami pobawić się ustawieniami tego zawieszenia. Możemy wejść w menu i sprawdzić dobicie, odbicie, to wszystko ustawić tak, jakbyśmy chcieli, pod siebie dokładnie, przodu, tyłu, to jest wszystko możliwe, także naprawdę fajnie, fajnie to działa. Honda to szczególarze, naprawdę dbają o detale i ujęło mnie to, że na przykład zwykłe wentyle w kołach są zrobione tak, żeby wygodnie i sprawnie sprawdzić ciśnienie, bo wentyle są oczywiście ustawione pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, tak żeby po prostu łatwo było napompować, zweryfikować ciśnienie. Wszystko pomyślane jest, jak to w Hondzie. Lubimy Cię, Hondo. Jedną z największych wad Hondy jest oczywiście jej cena. To robi wrażenie, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy za wersję S P. Czy warto? Myślę, że każdy, kto spróbuje tego motocykla na torze, na pewno będzie bardzo, bardzo głęboko patrzył sobie w kieszeń, czy na pewno nie ma na pełną wersję tę S P, bo nie dość, że fajnie jeździ, to według mnie naprawdę dobrze wygląda. Jest ładnie narysowana, a w malowaniu H R C po prostu zwala na kolana.